Witam Was wszystkich. Po wczorajszej niespodziance dzisiaj zaglądam pod domem. Dajcie mi sekundkę, biorę tylko rękawice i zaraz działamy. Żeby było szybciej, to już pościągałem sobie daszki. Podkurzacz się kopci. Tu mi trochę myszki narobiły grandy. Zobaczymy, jak to wygląda. Wygląda to w miarę dobrze, popatrzcie sami. Rodzinka siedzi. Tak, o. A tu jeszcze mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo jedzenia. Widzicie? Tu pod domem z jedzeniem lepsza sytuacja, przynajmniej w tej rodzince. To jest kortóweczka. Jak dobrze pamiętam. Dobra. Przepraszam, że tak z ręki, ale trudno, lecimy dalej. Mam nadzieję, że ta żyje, bo to primka, moja ulubienica. Była mała rodzinka, ale żyjemy. O, proszę. Też jedzonka mają więcej. Ta była jako jedyna rodzina nie zasilana żadnym odkładem. Dwa, jest dobrze, lecimy dalej. Ale do tych najgorszych jeszcze nie doszliśmy, o to się tak nie martwiłem. Te, co się najbardziej martwię, to na koniec. Proszę. O, trochę się złoszczę, może troszkę dymu damy. Ładna rodzinka, prawda? Na pewno matki już mega czerwią. Ale, ale chyba nie o to chodzi, żeby im to teraz przesunąć je pszczółki, zobaczyć, jak macie pokarmu. Widać, że od gdzie, dokąd widzę, tam pokarm sięga. Także nie ma źle. Chyba nawet nie będę nic tu robił. Przyznacie, że rodzina w porządku. No niestety tu jest matka nieznakowana. Ale trudno, damy radę. Na wiosnę trzeba będzie zaznaczyć. Napiszcie, czy dalibyście gdzieś ciasto w tych rodzinach? O, kolejna taka rodzinka. Podobnie wyglądająca. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć. Na siedmiu ramkach siedzi, można powiedzieć. Tutaj jedzonko jest. Nie chce mi się wyciągać tych ramek ze środka, bo na pewno tam mamy czerw. Tylko jak, jak dużo tego jedzonka mają.
Żeby nie przesadzić z nic nie robieniem. Tak jak to zrobiłem pod lasem. Może tu z jedną ramkę wyciągniemy na pokazy filmu, na potrzeby filmu. Ale widzę, że jedzonka mają dużo. O. Jedną ręką to tak średnio. W szczególności na wiosnę, kiedy pszczółki mają swoje humorki. Ale widzę, że żarcie jest. Zobaczcie. O, o, widać? Jedzonka dużo. No, tak średnio dużo. Patrzę, czy jest czerw. Czerwu nie widzę. Przynajmniej krytego. No, może faktycznie dołożymy po ciaście tym pszczółkom. Jak się uspokoją. Wystopowały w czerwieniu, widać? Jak był, były te mrozy, to z czerwieniem przystopowały. Może i dobrze. O, następna rodzineczka. Opsa. Ta ma jedzenia full, tylko że siedzi jak siedzi. Chyba tutaj jedną ramkę przełożę. Dam tutaj obok. Obok. I wtedy na pewno na pszczółki skorzystają. Dobra, to pauzę i tak zrobię. Dobra, udało się włączyć. I kolejna rodzinka, tam wyśrodkowałem. Kolejna rodzinka. Tutaj widać była myszka. I wyszło jak wyszło. Rodzinka i tak jest dość mocna. Jak widać. I tak myślę, że chyba na wszelki wypadek zapodam im tego ciasta. Chociaż niby jest jedzenia, ale, ale. Nie wiadomo ile. O, tu widzimy dwie ramki, co są puste. A tutaj jest, albo i nie jest za wiele. Lepiej zapodać ciasto niż później sprzątać. Tak jak tamte pod lasem. Co ciekawe, to jest matka ratunkowa. Kolejna rodzinka. I tutaj trzeba będzie, tak jak widać, tu są pełne ramki. Trzeba im będzie przenieść jedną pełną ramkę z kraju. I też będzie dobrze. Także też pauzuję. Tam mi została jeszcze jedna. Jak będzie żyła, to nawet nie będę dogrywał.
No i na szczęście tutaj wszystkie żyją. Więc mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że wszystkie żyją. I druga jest dobra taka, że dalej mam czternaście rodzin, bo zazimowałem piętnaście, a nie czternaście, tak jak wcześniej myślałem. I tu jest osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem i tamta jest ósma. Pod lasem było siedem, jest sześć. Także nie ma tragedii. czternaście rodzin żyje. Yy, tak jak pokazywałem, niektórym dałem ciasto, niektórym wycentrowałem gniazda, tym dwóm nie robiłem nic, bo sami widzieliście, jak to wyglądało na tych filmikach, na tym filmiku. Moim zdaniem nie ma sensu dawać, jak jeszcze mają długą drogę pokarmową, w miarę długą drogę pokarmową, ale rękę na pulsie trzeba trzymać, niemniej jednak już nie zrobić takiego babola jak przedtem. No i tak, dziękuję wszystkim za komentarze. Komentarze pocieszanie. Jeden komentarz, który mnie rozbawił. Nie wiem, dlaczego zniknął później, ale mniej więcej brzmiało w ten sposób, że nie trzeba było zabierać miodu, to by mi pszczółki przeżyły. No chyba nie o to chodzi w pszczelarstwie, żeby nie zabierać miodu, tylko żeby zakarmić. Tam widocznie za mało trochę zakarmiłem. Lub... Znaczy dobra, o tamtych już zostawmy. Tam wszyscy wiedzą, co tam było nie tak. Ja też wiem, co tam było nie tak, więc nie ma co panikować. Znaczy, co, co więcej się tłumaczyć, to, to ten. Tu się cieszymy, że wszystkie żyją. Trzeba trzymać rękę na pulsie z ciastem. Zrobi się kiedyś naprawdę ciepło, to rozgrzebię te ule, bo widzę, że pszczółki są na razie dość nerwowe. No, ja rozumiem, pierwsze takie wglądy wiosną to pszczółki są nerwowe. Dlatego robię pierwsze takie przeglądy wiosenne jeszcze w rękawicach. Opyłek zaczynają nosić, trzeba poidło uruchamiać. Yy, bo jest za sucho na polu. Zawsze była jakaś wilgoć na polu, teraz nie ma, więc trzeba uruchomić poidło. Nieważne. Yy, pierwsze przeglądy są takie dość nerwowe pszczółki, więc robię w rękawicach. Później staram się już robić gołymi rękami, bo nie lubię pracować w rękawicach. Także tyle. Yy, to tak jakby uzupełnienie wczorajszego filmiku. No i dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, beczek miodu życzę wszystkim. No i cześć.